Klasyczne odkurzacze tracą ostatnio na znaczeniu. Nawet po znajomych widzę, że nikt nie jest zainteresowany zakupem zwykłego odkurzacza wymagającego kabla i jeżdżącego po ziemi, podczas gdy my wymachujemy rurą ssącą nieczystości. Coraz większe zainteresowanie jest robotami sprzątającymi oraz bezprzewodowymi odkurzaczami pionowymi. Te pierwsze sprzątają autonomicznie i bez naszego udziału. Te drugie pozwalają nam ogarnąć błyskawicznie i skutecznie spore powierzchnie oraz narożniki i detale, do których robot nie jest w stanie wjechać. Firma Dreame debiutuje na rynku z nowymi odkurzaczami pionowymi, a my mamy dla Was testy, byście wiedzieli, w co warto zainwestować, by nie tracić czasu na sprzątanie i zająć się po prostu czymś przyjemniejszym. Pierwsza nowość wśród odkurzaczy pionowych to najpotężniejszy odkurzacz w ofercie chińskiej spółki Dreame Z trzydzieści Ultra. Pod względem stylistyki nawiązuje on do linii Z trzydzieści, więc mamy estetycznie wykonaną jednostkę sprzątającą, sprytną stację bazową, wydajny akumulator oraz niebywałą moc trzystu trzydziestu erwatów, przekładającą się na ssanie na poziomie trzydziestu siedmiu tysięcy dziewięciuset paskali. Parametry są naprawdę imponujące, a czy przekładają się na skuteczność sprzątania? O tym w naszym teście. Dreame Z trzydzieści Ultra kupujemy w stosunkowo niedużym opakowaniu, a w jego wnętrzu są skrzętnie zapakowane elementy zestawu. Wszystkie zostały umieszczone w odpowiednich polach papierowej wytłoczki, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo nie przepadam za formami ze styropianu. W pudełku znajduje się rura odkurzacza, specjalna elastyczna przedłużka, mała ssawka z włosiem, przedłużenie rury z możliwością przełamania, by dotrzeć na przykład pod łóżko czy jakąś szafkę, zasilacz, delikatna szczotka obrotowa, ssawka szczelinowa, mała elektroszczotka, główna elektroszczotka z wałkiem do różnych powierzchni, szczotka do wyczesywania zwierząt, jednostka sprzątająca oraz stacja bazowa, w której przechowujemy ciągle wykorzystywane elementy zestawu. Stacja służy ponadto do ładowania akumulatora, bo na końcu rury, zaraz przed szczotkami, są styki, przenoszące zasilanie do jednostki odkurzacza. Jednostka sprzątająca w przypadku Z trzydzieści Ultra wykonana została bardzo elegancko i estetycznie. Przypomina ona inne odkurzacze z serii Z, aczkolwiek widać pewne różnice, na przykład w stosunku do standardowej wersji Z trzydzieści oraz modelu Z dwadzieścia AquaCycle, którego test również będziemy dla Was mieli. Obudowa odkurzacza jest w całości zrobiona z tworzywa sztucznego. W górnej części, pod czarną i zrobioną na wysoki połysk skorupą, znajduje się silnik. Na jego tylnej ścianie umieszczono spory, bardzo dobrze widoczny wyświetlacz oraz dwa przyciski.
Pierwszy służy do włączania i wyłączania odkurzacza, a przy pomocy drugiego przełączamy się pomiędzy różnymi trybami pracy. Po bokach silnika znajdują się wyloty powietrza, a na spodzie jest spory sześćset mililitrowy zbiornik na nieczystości. W zbiorniku tym jest specjalny filtr siatkowy, niedopuszczający do tego, by cokolwiek dostało się do silnika. Zbiornik jest przezroczysty, by było wiadomo, czy przypadkiem nie jest zapełniony, a w jego dolnej części są drzwiczki, dzięki którym wyrzucamy kurz i inne śmieci. Przycisk do otwarcia drzwiczek jest na zbiorniku. By usunąć śmieci, odłączamy zbiornik, ustawiamy go nad koszem i wciskamy odpowiedni przycisk. Nieczystości wpadają do kosza i tyle. Nie musimy niczego samodzielnie opróżniać, nie musimy wyciągać żadnych filtrów, jak to czasem bywa w odkurzaczach pionowych. Wszystko jest względnie higienicznie rozwiązane. Rączka odkurzacza, ta umożliwiająca nam prowadzenie, to kolejna zmiana w stosunku do innych modeli z serii Z. Projektanci zlikwidowali zagłębienie na palec wskazujący, a ponadto przesunęli rączkę bliżej silnika, co sprawia, że cały odkurzacz jest lepiej wyważony i przyjemniej się z niego korzysta. Przede wszystkim wtedy, gdy odkurzamy jakimiś akcesoriami, a nie z wykorzystaniem głównej elektroszczotki. Jedzie ona w końcu po podłodze i nie musimy się przesadnie wysilać. Na końcu uchwytu jest zamontowany wymienny akumulator o imponującej pojemności osiem razy trzy tysiące dwieście miliamperogodzin. Cały odkurzacz wykonano naprawdę bardzo dobrze i nie mam tu na myśli wyłącznie jednostki sprzątającej, ale również wszystkie akcesoria do niej. Fajnie przemyślano ponadto stację dokującą. Jest ciężka, mieści sporo elementów zestawu, choć nie wszystkie, a ponadto są w niej styki ładujące, więc nie musimy już podłączać zasilacza do jednostki sprzątającej. Nie trzeba też wiercić w ścianie otworów w celu zamontowania uchwytu. Widać, że Dreame wyciąga wnioski z wcześniejszych projektów i ciągle wprowadza zmiany mające poprawić ergonomię sprzętu i nasz komfort. Zmontowanie Z trzydzieści Ultra w całość jest banalnie proste. Do jednostki sprzątającej wpinamy rurę, a na końcu rury zakładamy główną szczotkę sprzątającą. Wewnątrz obudowy dużej elektroszczotki znajduje się rolka OmniBrush nadająca się do twardych i miękkich powierzchni, jak i do dywanów. Obraca się ona szybko i cicho, świetnie zgarniając wszelkie nieczystości. Obudowa szczotki posiada ponadto podświetlenie ukazujące wszelkie śmieci, a gdybyście potrzebowali wciągnąć coś większego, przy pomocy niewielkiego suwaka unosicie przednią uszczelkę. W trakcie odkurzania korzystać można z trzech trybów pracy. Eko pozwala wydłużyć czas działania urządzenia do nawet dziewięćdziesięciu minut i jeśli nie spodziewacie się jakichś znaczących nieczystości, to powinien wystarczyć. Turbo wykorzystuje pełną moc silnika, więc pochłonie wszystko, co znajdzie na swojej drodze, ale jednocześnie szybko rozładowuje akumulator. Najlepiej w związku z tym korzystać z trybu automatycznego, samodzielnie dobierającego siłę ssania w zależności od wykrytych nieczystości. Akumulator pracuje tu spokojnie kilkadziesiąt minut i bez najmniejszych problemów ogarniecie nawet spory dom.
Ja do poodkurzania swoich stu dwunastu metrów kwadratowych powierzchni potrzebuję przeważnie dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, rozładowując akumulator do około pięćdziesięciu procent. Jakość sprzątania jest wyśmienita. Odkurzacz w trybie automatycznym sam moduluje moc, a elektroszczotka bez problemów pochłania nieczystości. Nisko umieszczone i mocne doświetlenie pokazuje wszystkie brudy, więc po odkurzaniu będziecie mieć pewność, że jest czysto. Bardzo dobrze wypada sprzątanie przy krawędziach oraz narożnikach. Genialnie sprzęt radzi sobie też z dywanami, nawet grubszymi. Na koniec na ekranie widzimy podsumowanie tego, co udało nam się posprzątać. Byśmy mogli iść do pokoju dziedzica lub dziedziczki i pokazać mu lub jej, jaki miał lub miała bajzel. Satysfakcja gwarantowana, aczkolwiek nie przekłada się to niestety na nagłą poprawę przyzwyczajeń dziedzica lub dziedziczki i możecie być pewni, że Z trzydzieści Ultra niejednokrotnie będzie miał co robić. Elektroszczotka główna ma ponadto specjalny system uniemożliwiający zaplątywanie się w szczotkę włosów. W ssawce zamontowano specjalne zęby, które je przecinają i dopiero wtedy są one wciągane do zbiornika. Najczęściej działa to wszystko naprawdę bardzo dobrze. Prócz dużej elektroszczotki w zestawie mamy sporo innych, równie przydatnych akcesoriów. Osobiście cenię sobie bardzo małą elektroszczotkę, która wręcz fenomenalnie pochłania śmieci i zmechacenia materacy do spania, tapicerki samochodowej oraz tapicerki meblowej. Szczotka ta ma specjalną płozę, która dopasowuje się do powierzchni, a dzięki temu odkurza jeszcze dokładniej. Idąc dalej, mamy szczotkę świetną do usuwania kurzu z mebli, bo jest delikatna i obrotowa. Jest bardzo dobra szczotka szczelinowa oraz szczotka doskonała do czyszczenia listew przypodłogowych. Nie sposób też nie docenić specjalnej elastycznej rury, która sprawdza się na przykład podczas odkurzania wnętrza samochodu, powierzchni mebli oraz obudowy komputera. Jednostkę sprzątającą możecie wówczas położyć w wygodnym miejscu, a manipulować wyłącznie elastyczną rurą, zakończoną jedną ze ssawek. Nie przetestowałem jedynie szczotki do wyczesywania zwierząt, bo nie mam żadnego czworonoga w domu, ale zakładam, że i ona daje radę. Na koniec sprzątania opróżniacie zbiornik na nieczystości, stawiacie odkurzacz w doku i tyle. Po maksymalnie czterech godzinach, jeśli rozładowaliście akumulator do zera, sprzęt będzie znowu gotowy do działania. Ładowanie niestety trwa dość długo, ale nie jest to wada Dreame Z trzydzieści Ultra. W zasadzie wszystkie obecnie sprzedawane odkurzacze tak mają i możliwe, że to tu inżynierowie upatrują kolejną rewolucyjną zmianę. Podsumowując, Dreame Z trzydzieści Ultra to w tym momencie najsilniejszy odkurzacz na rynku. Jest estetycznie wykonany, oferuje wydajny akumulator, sprząta nawet najbardziej uporczywe śmieci A przy okazji pozbywa się większości alergenów z powietrza, bo ma filtr HEPA. Dodatkowe akcesoria sprawiają, że posprzątacie nim wszystko, a sam proces doprowadzania wybranych powierzchni do porządku będzie sprawny, skuteczny i przyjemny. Ze względu na jego dzisiejszą premierę firma Dreame przygotowała specjalną promocję. Do czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Z trzydzieści Ultra kupicie za dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, czyli blisko trzysta złotych taniej, albowiem jego katalogowa cena to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Taka będzie po czternastego lipca. Jeszcze raz polecam.